Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, i dzisiaj nagrywam dla was serię, odcinek ze serii, znaczy się <laughs> Terraria. Tak, dzisiaj jestem bez Pauliny, no ostatnio Paulina naprawdę nie ma czasu, nie? To można zauważyć, że po prostu no jej nie ma. Pomimo, że wiem, że seria to jest ja i ona, tak, no to taka miała być seria, no ale no niestety ostatnio naprawdę nie ma czasu. A dzisiaj zajmiemy się dalej z Zenitem, dalej dla Pauliny i dla mnie będziemy robić, ja będę robił ten Zenit i dzisiaj zajmiemy się ostrzem jeźdźca, tak. Mam tutaj przebywaczki przygotowane, tam przy, poza odcinkiem przygotowałem ich siedem. Dużo myślę, no trochę trwało, nie? Robienie na to i to siedmiu. W poprzednim odcinku zdobywałem boski Gwiezdną Furię, boską Gwiezdną Furię oraz Zaklęty Miecz. Naprawdę zalecam sobie zobaczyć, bo to jak to się udało łatwo, to jest niewiarygodne. Taki dobry odcinek wyszedł. Przy okazji zdobyliśmy trofeum z Brain of Cthulhu, tak? Zrobiliśmy taki nowy świat, można powiedzieć. Poza odcinkiem jeszcze pozbierałem sobie te y, gnomy. Po prostu poszedłem sobie tutaj, wystawiłem sobie tę świeczkę, chyba dalej tam jest nawet, tak, świeczkę i ganiałem góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Zrespił się, wychodziłem na zewnątrz i się zamieniał kamieniem, wow. I pozbierałem w przeciągu tych, nie wiem, tych trzydziestu minut trzy. <laughs> Wow, dużo. No ale nie chciałoby się już dłużej tego zbierać, więc po prostu na tym pozostań, pozostałem. Dobra, ile jest? Minuta? No to dobra, no to ja w takim razie na samym początku was zaproszę na mój drugi kanał, na którym nagrałem stricte Transformice. Może jest tam mała przerwa, ale za niedługo powrócę. Tak, musiałem sobie po prostu tej gry odpocząć. Na kanał Pauliny, który nagrywam na przykład Simsy na nasz, i na nasz wspólny serwer Discord, który jest oczywiście w opisie. Jest tam miła atmosfera, możecie z nami popisać. I jest naprawdę bardzo fajnie, tak? Jesteście informowani stali o nowościach. Dobra, więc my może bez zbędnego tutaj przedłużania zaczniemy sobie ten, ten dyniowy księżyc. No bo to właśnie na nim jest ten, ten jakby Pumpkin Moon. By, co ja powiedziałem? Czekajcie, nie. To jest event. Pumpkin Lord. Tak? Dyniowy, jest, Dyniokról. Hmm. No to Pumpkin King, nie? Dobra, no i z niego właśnie to wypada. Jezu, ile ma dropów, oby wypadł z niego miecz po prostu. Chyba że z niego może. Nie, chyba nie z niego. Wiem na pewno, że z tego dyniogłowego. Dobra, więc rozpocznij... Aha. Ten event jest tylko nocnym eventem, no tak. <laughs> Zapomniałem o tym. No, generalnie na następnym odcinku myślę, że zamiast dokończać tego, bo dzisiaj, dzisiaj Moonlorda robić nie będziemy, bo zostało nam tylko Moonlord, Moonlorda pokonać kilka tam dwadzieścia tysięcy razy, żeby dostać te dwa miecze. I następnie myślę, żebyśmy zrobili sobie albo projekt jakiejś, projekt jakiejś wioski, sprzedałby się tutaj zrobić, na pustyni, albo w końcu odcinek albo złowienia, albo zadawania przedmiotów do Shimmeru, pomimo, że już tak dużo dałem, ale taki po prostu taki poboczny odcinek z Shimmerem, żeby był fajny. Mam zamiar też na live'ie zrobić projekt tego mostu w końcu. I to chyba zbuduję na live'ie, tam od razu zrobię nawet to laboratorium, bo to będzie duży, naprawdę w cholerę duży projekt i to po prostu najlepiej byłoby zrobić na live'ie. Tak, ostatnio był live. Pozdrawiam wszystkich, którzy na nim byli. Naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że się przyjął. Ja jestem bardzo szczęśliwy z niego. Chociaż na początku były jakieś problemy, to jednak był pierwszy live na tym kanale. Fajnie, fajnie. Dobra, rozpocznijmy może ten event. Znaczy, ja poczekam, ale dla was to będzie jak mrugnięcie okiem, nie? Bo dosłownie zrobię cięcie, więc widzimy się na evencie. Dobra, ale jeszcze zanim, to chcę powiedzieć, że to jest jednak Pumpkin. <laughs> Takie fajne jakby połączenie słów. I jest na miecz dwanaście procent, to jest naprawdę mało i z niego jeszcze może coś trofeum, które naprawdę bym chciał dostać, tak? No to dobra, ja tyle miałem do powiedzenia, więc teraz naprawdę widzimy się na evencie. <laughs> Wow. Dobra, jest chyba w końcu ta noc przeklęta. Ja, jeszcze kilka sekund pewnie zostało. W ogóle ja jeszcze mam trochę tam do was do przegadania, bo naprawdę w głowie tyle odcinków, no z oczyszczania bym chciał zrobić jakiś specjalny odcinek. Mówiłem chyba, na pewno, mówiłem to, bo wiem, że mówiłem. Z wędkarstwa bym chciał zrobić odcinek. Zwyczajnego, potem z łowienia w lawie, chociaż mógłbym to połączyć w jeden, co nie? Zrobić w wiele farm na różnych tych biomach, na przykład na zimowym bym chciał zrobić. Dużo jeszcze tutaj brakuje mi przecież tych domków. Chciałem zrobić statek piracki dla pirata. Na biomie tutaj bym chciał zrobić piramidę, świątynię, świnki awianki. O, jest noc, szybko zacznijmy. I tak dalej, nie? Dobra, rozpocznijmy maskaradę. Mamy naprawdę potężny miecz, więc to będzie raz, dwa i się pojawią te pumpkin, pumpkingi. Ale głupia nazwa. Naprawdę myślę, że jest Pumpkin Lord się nazywa. A nie Pumpkin. To jest tak głupia nazwa w ogóle. Dobrze mnie słychać? Chyba mnie dobrze słychać. No bo najgorsze, co by mogło się w takim wypadku wydarzyć, to po prostu źle w-, w-, <laughs> złe audio, nie? Nie. Po tym evencie znowu będą dynie hortowo rosnęły w naszej mapie. A czyli tak jest event halloweenowy w grze, więc na jedno by wyszło, nie? Właśnie, będzie specjalny odcinek na Halloween z Terrarii, gdzie będziemy otwierali te wszystkie jakby torebki, tak? Z ubraniami. Ale szybko wszystko umiera. Bardzo mi się to podoba, nie powiem. A! No bo czekajcie, bo żebym się tak dupa wołowa przygotował. Bo postawiłbym sobie po pierwsze ciebie, żeby mieć większe szanse na cokolwiek. A ciebie może nie, ale ciebie na pewno. Co jest, no? What the fuck? Dobra, szybko, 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 szybko. To wszystko jest. Dobra, tyle.
Kurde, ja nie mam naprawdę tego, żeby przywołać sobie dodatkowych tych. No nie mam. Czemu ja tego tutaj nie mam? Żeby sobie dodatkowych przywoływać e, tych familiarów, ta? Do pomocy. No dupa, że nie mam, naprawdę słabo. Dobra, myk tam drzewa. O, te, bo te mini-bossy będą nadawały najwięcej punktów. O nie, no slime nam zabiły. Wybijajmy póki co byle jak, tak żeby po prostu był ten pumpkin. No na niej nam najbardziej zależy. Reszta jest naprawdę nieistotna. Cholera, niech tam na dół nie schodzą, bo kurde, nie chcę, żeby tam wszyscy poumierali. Wiem, że będą i tak umierać, no ale no bez przesady, że takiej ilości. O, dobra. No i teraz ufem, bez problemu sobie tego pokonamy, naprawdę najmniejszego. Byle szybko, nie? Żeby się od razu drugi zrespił. I z pierwszego nie ma nic. To dupa, bardzo nam zależy na mieczu. I tak w sumie tylko na mieczu, na niczym innym. Dobra, jest drugi. To myk, nawet w sumie jojem. Jojo jest mocniejszy niż miecz. Naprawdę bardzo dobrze widać. Jajo mamy strasznie wykokszone. Dobra, to drzewo tam cholerne. Trochę się wyciszyłem na pewien moment, bo wcale nie wiedziałem, gdzie jest to drzewo i szukałem go. <laughs> O, jest! Dobra, i myk jojem po mordzie. Kiedy będzie w końcu ta fala, gdzie się będą respiły non-stop, to dynia. Głupie pumpkingi. Kurczę, no teraz nie ma żadnego na przykład bossa, nie? I to jest takie marnowanie czasu. Dajesz miecz? Chyba nie dał miecza, nie dał. Bo po co? Po co miecz? To, to, to najbardziej potrzebuję, a po co, nie? Dobra, mam zawsze jeszcze sześć przeływaczek, tylko nie wiem, czy za bardzo by mi się chciało tak non-stop czekać na tą noc. Fajnie jakby się od razu trafiło. Dawaj z tym drzewem tam. Dobra, martwy. Kolejne drzewo. Jeszcze jedno drzewo. Cholera z tymi drzewami. Jak chcę na przykład tylko te pumpkin, pumpkingi, tylko je chcę, tylko je. I nic innego. I na cholerę się tam na dole respicie, no. Tak mnie to denerwuje. No chyba żadnych N P C-ów nie ma. Prawie. Bo jednak na mapie trochę tam widzę, że jednak jest tam. Jeden N P C na pewno, ta? Dobra. Merchant jest tam. Umarł. Od razu drugi widzę.
Umarł. Czy z nich wypadło cokolwiek interesującego? Nie. Nic ciekawego. O, jest kolejne. Dobra. Siup. Chyba nic ciekawego znowu. Niesamowite. Jak rzadko to wszystko tutaj dropi. Dobra, i myk tam jaje po dyni. Jest, chyba nie ma. Kurde, już naprawdę dużo czasu nie zostało. Szybko, jak najwięcej. Ale naprawdę szybko umierają. Nie spodziewałem się, że tak łatwo będzie ich zabijać. Jest, kolejne. Jak się respi, najlepiej dwóch naraz, naprawdę. Bo nic innego nie potrzebuję niż właśnie niż, zabi niż zabijanie właśnie tych miniboss, minibossów, nie? Jest, respi się jeden po drugim, o to chodzi. szesnasta fala. To jest to. Respi się jeden po drugim. Co, skończyli się? Respić tu następny. I myk martwy. No nie, no dalej nie ma tego miecza. Niezłe jaja. No, jakie gówno. Dawać miecz. Naprawdę syf jest, jak nie wiem. Mamy trofea i to oba. To jest fajne. Więc trofea naprawdę jest git. Ale teraz miecz, nie? Miecz jak nie wiem, bardzo bym chciał ten miecz. Są, dwa naraz. Elegancko. O to chodziło. Dwa naraz to, to dwa itemki. O, znowu widzę, że trofeum wypadło. Kurde, zaraz się kończy event. No cholera jasna, czemu się nie respi, no? Jesteś, królu dniu, dniowy. I co tam nam wypadnie z ciebie? Nic istotnego. Jezu, ten miecz jest za rzadki, no nie przesadzili z tą rzadkością wydropienia tego miecza przypadkiem. I czemu się on nie respi, ten boss? Weźcie go zrespcie, naprawdę, gro. Bo na niczym innym mi nie zależy przecież.
No same drzewa, no. Dobra, niech się skończy ta fala. Jest, no. Po prostu musiałem halę skończyć, żeby się następny zaczął respić. Nie do wiary. Nic. Nic, co bym chciał. Event się kończy w cholerę. I nic się nie respi. Nic z nich nie dropi. W momencie dnia chyba auto autentycznie umrą, w seku-, znaczy, u, tak odlecą sobie, nie? W mikrosekundę, tak o, co odlecą. Więc nawet żeby zdążyć, to ostatnią chwilę jakoś zabić. No teraz już nie wiem, co, co dostaję, to dopiero zobaczę w Voidzie. Dobra, umieraj szybko. Nas bądź we mnie. Dobra, ja się nie ruszam. Widzę, że ciągle trofea wypadają, to jest fajne. Nie! Widzieliście, jak poleciał na dół? O tym mówiłem. Po prostu sobie wezmą i znikną. Dobra. Widzę, że w ekwipunku nie mam żadnego miecza, nawet jednego. To bardzo słabo. Dobra, pozbieram sobie całą kasę. Jezu, cztery platyny, no wow! Ej, to naprawdę niesamowita <laughs> ilość kasy, nie? Jeszcze trochę tutaj sobie pobiegamy w lewo i prawo, żeby sobie zebrać cały lód, jaki tutaj miał okazję wydropić. No, jeden slime tam przetrwał, widzę, że tutaj magik przetrwał, pirat. Raczej tylko z tych pierwszych domków nie dali rady. Dobra, tutaj sobie połączę te o rzeczy, jakie są i tutaj jest mie-, nie ma miecza. No nie mogę. Ale kupa, dobra, to, to w takim razie czekam na następną noc. Wow. Fajnie. Dobra, ale zanim jeszcze będzie ten event, to ja chcę jeszcze wam pokazać taki fajny myk, że tak powiem, bo są takie dwa trinkety. Jeden zdobywa się od piratów, a drugi e, chyba też, a nie wiem, jakoś go nawet nie wiem, czy nie skraftowałem, ale zresztą nieważne, mam takie coś zresztą, ta? I ten powoduje, że zwiększa zasięg podnoszenia monet oraz po zabiciu przeciwnika mam szansę nam wydropić dodatkowe monety, tak? A tutaj ceny w sklepach są obniżone dwadzieścia procent i generalnie te dwie rzeczy można połączyć, więc sobie to zrobimy. No i teraz sobie założymy ten czas, będziemy więcej pieniędzy zarabiać. Powiem, że może jakoś bardzo tam pieniędzy nie potrzebuję, ale wiecie, zawsze fajnie mieć, tym bardziej jak te, ci przeciwnicy są tacy łatwi dla nas do pokonania, nie? To jeszcze dodatkową kasę z nich zdobędziemy. No więc ja wracam do czekania jeszcze pół dnia <laughs> terrariowego. Wow. Okej, słuchajcie, już jestem. Właśnie się chyba teraz w tym momencie dosłownie zaczęła noc, więc idealnie, słuchajcie, jestem z wyczuciem perfekcyjnym. Przed sekundą się noc zaczęła, więc trzeba szybko pierwsze te fale przelecieć, żeby od razu te pumpkiny głupie zleciały, nie? Więc szybko tutaj powybijać, raz, dwa, raz, dwa.
Wszystkie N P C tam się zdążyły już po... <laughs> podradzać, więc trochę też bez sensu, bo zaraz umrą, nie? Głupia sprawa. A, no i ja u góry tam jeszcze mam sobie, wyciągnąłem te wszystkie ulepszenia. No dokładnie mówiąc dwa, bo pomyślałem, że, że mógłbym sobie drugiego jednak tego przywołać, tak? Byłem poszukać tych wszystkich rzeczy, które tam w poprzednim odcinku mówiłem, że zgubiłem i się okazało, że były wszystkie na platformie Moonlorda. Moonlorda, więc ciekawe. No szczerze, bardzo się tego spodziewałem, że tam akurat zapowiedziałem. To dosyć akurat logiczne było. Dobra, piąta fala będzie. Jest piąta. Teraz powinno się chyba drzewo respić, ta? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Kurczę, niech się respisz powoli to drzewo. Bo z tym drzewem będzie najłatwiej potem przejść na te, lep te lepsze fale, gdzieś będzie ten, ten król pumpkinowy się respi, a? Na szóstym się respi. Dobra, no to po jedną falę się pomyliłem. Dawaj, to drzewo. Jest. No dobra. I jak my wszystkich po kolei. Kurczę, ja wiedziałem, że to będzie ciężkie zdobyć ten miecz, ale nie spodziewałem się, no, że kurde, jednak wykorzystam więcej niż jedną tą przeływacz. Ja sobie tak zrobiłem, nie, no tak po prostu na zapas, jakbym w przyszłości chciał do tego wrócić czy coś, nie wiem, podekspić sobie. Szczerze myślałem, że jedna wystarczy. No to naprawdę dobrze, że w takim razie zrobiłem ich więcej. Mam nadzieję, że trzeciej nie będę musiał wykorzystywać, że te dwie wystarczą, to raczej oby bez problemu. Bo wiadomo, to szybciej, tym lepiej. O, dwa drzewa. Dobrze, to od razu będzie więcej do podbijania tych fal, ta? Nie wiem, na której się te pumpkiny respią, ale widzę, że już się zaczął, czy na dziesiątej. Dobra, to fajnie wiedzieć. No, bez problemu, to są tacy łatwi przeciwnicy. I póki co nic nie wypada. Jest źle, po prostu jest tak na razie źle. Dobra, po kolei. Jeden po drugim musimy rozwalać. Chyba nie wydropiło też nic. Kurde, więc jak najszybciej musimy tutaj wybijać to wszystko, co tutaj się napotacza. Żeby znowu się zaczął skupić, żeby znowu się zaczął respić i skupiać się właśnie na tym pa pumpkingu, tak? Dwa to drzewo, bo ono daje najwięcej z tego, z tej fali. O, jest! Nawet go nie zauważyłem. Fajnie, dobra. I cyk. Chyba nic nie zrespił ciekawego. A ty kolego? Nie no, martwi mnie to, naprawdę. Czy się nie chce zrespić? No cholera, no zrespić się. Ile można zabijać tę pieprzoną dynię?
Jest? Nie ma. Widziałem, co wypadło, nawet po to nie sięgnę, bo nie ma sensu. Wolę się zająć zabijaniem tych bossów tutaj, tych drzew, tak, żeby ten Pumpkin się zrespił jak najszybciej. Gdzie on jest? Tam gdzieś jest. Kurde, ależ promieniem w nas strzelił. Oj, to aż dwa. Dobrze. Od razu będzie chyba następna fala, ta czternasta, to się teraz będą respiły te dynie. Jest dynia, dobra. Siup. Chyba nie wydropiło nic, co by nas zainteresowało. Chyba nie. Dobra. Więc kolejny ziomeczek. No to już połowa, naprawdę, i nam nie chce wydropić. No to niezłe jaja, totalnie niezłe jaja. To ja szybciej to zrobiliśmy, bo poprzednim razem szesnastą falę mieliśmy. Już jakoś pod koniec, a teraz już czternasta, zaraz, zaraz piętnasta. I ja cię kręcę, ale szybko. Naprawdę o wiele szybciej niż jak poprzednim razem. Kurde, jakoś to nie idzie. Z tym mieczem. Naprawdę bardzo słabo idzie. Smuci mnie to. Nie powiem. Dobra, dynia, dynia, to już się miałem zajmować, co ja robię? Dropiłeś? Nie. Nie chcę tych trofeum. Już ich mam za dużo. Po co mi te trofea? <laughs> Naprawdę. Jezu, ile trofeum już mamy. To też jest do, nie do pojęcia. Dawaj, dynia, dawaj, zresp na miecz. No niby ty respisz ten miecz. No, sprawdzałem specjalnie. O matko, no. Dawaj, kolejna dynia, szesnasta fala, zaraz siedemnasta będzie. Dynie się nie respią, halo? O, zrespiła się. Niech się respią dwie, dwie pod rząd, naprawdę. No to byłoby w takim wypadku najlepsze. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś, dobra. Dropniesz na mieczyk? Od razu kolejna, bardzo mi się to podoba. A, no czemu nie dropnie? Dawaj, dynia, dynia, dynia za dynią, siedemnasty. siedemnasta fala. No i nic. Naprawdę nic. Dawaj.
No nie, no nie chcemy te, tego gówna. Ja nie mogę. Na wszystko jest podobna szansa, że wydropi, to nie wydropi oczywiście, bo po co? O fajnie, dwie dynie na raz. Tam już widziałem, że nic fajnego nie wydropiło niestety. I tutaj też. Super. Gdzie jesteś? Tutaj, z dołu. Osiemnasta fala będzie za moment. Jakie gówno. Nie no, jest fatalnie. O, dwie naraz. Tak, o to chodzi. Tak ma to właśnie wyglądać. No teraz będzie do Voidu wszystko wchodziło, więc teraz nie wiem, co się będzie dropić. Mam nadzieję, że miecz. Mam naprawdę wielką nadzieję, że miecz. Kurde, event się kończy. Nie jest dobrze. Dawaj dynie, dawaj, dawaj, dawaj. Żeby jak najwięcej was tutaj pokonać. Tych dyń właśnie. To niech się zaczną respić te zasrane dynie. To jest. Dobra. I to dwie naraz, dobrze. O to chodzi. Jedna. Druga. Trzecia. Kurde, ten event już jest tak blisko zakończenia. Niewiarygodne. On się chyba już zaraz... Teraz powinien skończyć chyba. O, proszę, wydrop miecz. No gdzie jest ta dynia? Tutaj. Umrzyj jak najszybciej. Umieraj, umieraj. Proszę, umieraj. Nie chcę, żeby powstał dzień, zanim cię zabiję. Jesteś. Dwóch naraz, dobra. Jeden, drugi. Są gdzieś jeszcze? Jest! Nie! Koniec, a ja nie wiem, czy mi się udało. Chwila prawdy, patrzymy. Patrzymy w tą... Yy, w Voida, tak? O matko, mam nadzieję, że się wydropił.
Tylko tutaj jeszcze wyzbieram z tych <laughs> boków sześć platyn. No, dwie platyny więcej. Niesamowite. I uwaga, mamy to. Mamy to! O, mamy! <laughs> Jeden! Jeden! Jeden mamy. Tak, słuchajcie, udało się, mamy to. Ja cię kręcę. To wymagało naprawdę tak wiele. No to dzisiejszy cel odcinka został wykonany. Mamy ten miecz. dwieście pięćdziesiąt dwa. Lepszy niż ten poprzedni. No i dobra. I naprawdę już mamy wszystko. Terra Blade'a ma Paulina, więc wystarczy, że mi go przekażę. I zostały nam tylko miecze z Moonlorda. Tak, te dwa gwiezdne, więc w następnym odcinku w końcu skończymy cały ten rozdział. Wow. Ile można było to robić? Szybko. Myk przy... Wow! <laughs> O, cholera. Ale wszystko <laughs> poprzeskakiwało. Co jest? Aż tak? Niesamowite. Dobra, więc ja się z wami będę żegnał i widzimy się w następnych odcinkach. Dajcie znać, co uważacie o odcinku. Zostawcie oczywiście jakiś, jakąś ocenę i subskrypcję. No i pa, pa, cześć. <laughs> Ale fajnie. Jestem zadowolony.